Garściami chwytasz dzień, jest ci dobrze. Czara przelewa się, powstał problem. Myślisz, że to szczyt, stoisz w oknie. Paranoja zabiera cię, pełzasz po dnie. Kto zna, ten wie, smutny koniec. Przeszłość dogania cię, w lustro ciężko spojrzeć. Grymas na twarzy masz, niewygodnie, zepsułeś chyba się. Czas się podnieść. Zepsucie, co noc cię dogania. Zepsucie, od dragów zryta bania. Zryta bania. Zepsucie, ciągle ktoś się umoralnia. Umoralnia. Zepsucie, otwórz oczy, wyjdź z bagna. Powiem ci to ja, na końcu nie ma palm. Nie świeci słońce, zostaje żal. Wyciągasz wniosek, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Kształtuje to twoje morale, jak jesteś w totalnym szale i nie, nie widzisz tego. Lecz wszyscy wokół, staczasz się i staczasz. Weź zastopuj, poczujesz ulgę. Zmieniaj się na lepsze, siostro brachu. Inaczej szybko trafisz do piachu. Zepsucie, co noc cię dogania. Zepsucie, od dragów zryta bania. Zryta bania. Zepsucie, ciągle ktoś się umoralnia. Umoralnia. Zepsucie, otwórz oczy, wyjdź z bagna. Bagna.